Cześć, tu Sandra. Dzisiaj będzie trochę zakupów, ale takie myślę nietypowe, bo będą to zakupy tylko z Etsy, czyli grafiki do wydrukowania. I może najpierw taki mały wstęp, co mnie w ogóle skłoniło, żeby kupić grafiki tam. Ja już wcześniej też kupowałam i pewnie zresztą sami zaglądaliście tam albo zaglądacie, korzystacie z Etsy i wiecie, że tam jest cała masa przeróżnych grafik. I ostatnio tak przeglądałam sklepy nasze skrapowe, tam Zielone Koty czy sklepik Gosi. I wiecie, jak to jest, tak sobie przeglądałam, co mi się podoba, co bym chciała i padło na zestawy grafik albo ogólnie takie arkusze z grafikami. I na przykład rzuciły mi się w oczy te takie od Karoliny z Alchemy of Art, taka steampunkowa fajna kolekcja. No ale wiecie, jak to jest, ja jestem jakoś trochę wybredna, jeśli chodzi o te grafiki. I na przykład były tam takie fajne steampunkowe panie, ale już na przykład reszta z tego zestawu nie bardzo mi podchodziła, jakieś te takie mechaniczne zwierzęta, balony i inne rzeczy. Potem była ta nowa kolekcja z lemonków, Secret Garden, i tam też w tych wycinankach są takie fajne panie, dziewczynki, takie wiecie, wiktoriańskie, vintage. No ale znowu jedna fajna grafika, czy tam dwie, trzy, a niektóre praktycznie by mi w ogóle się nie przydały. No i mnie olśniło wtedy, że przecież mogę sobie poszukać coś takiego na Etsy. Jak dobrze się tam doszukacie, to możecie znaleźć nawet identyczne te, które są użyte w kolekcjach naszych, bo udało mi się znaleźć konkretnie te same grafiki. Ale ja sobie tam trochę poszperałam, poszukałam różne zestawy i pokażę Wam, co tutaj mam ciekawego. Jeszcze tak ogólnie, jeśli chodzi o Etsy, to mam dla Was takie kilka podpowiedzi. Nie wiem, może wiedzieliście o tym, może nie wszyscy, ale na Etsy często są promocje, czyli jak wejdziecie sobie na jakiś konkretny zestaw grafik czy papierów do druku, to tam obok jest cena, jest przekreślona i odlicza na przykład czas, ileś tam godzin do końca promocji. Jak ten czas się skończy, to zazwyczaj ta cena wraca do normalnej i zaraz potem jest znowu promocja, na przykład tam trochę inny procent, może się różnić ta kwota. Ale taka podpowiedź dla Was, jeśli podoba Wam się jakiś zestaw grafik, to dodajcie w rogu sobie tam u góry na zdjęciu jest serduszko do kliknięcia, żeby to wrzucić do ulubionych, bo bardzo często jest tak, że jeśli wrzucicie coś do ulubionych, nie cały sklep, tylko jakiś konkretny jeden zestaw, który się Wam podoba, To na przykład po jakimś czasie, czy na drugi dzień, czy nawet za parę godzin, sprzedawca Wam podeśle kod rabatowy na ten konkretny produkt. Ja tak właśnie kilka z tych zestawów wyhaczyłam tam jeszcze na przykład o złotówkę czy 2 złote taniej niż były normalnie, bo po prostu pozaznaczałam serduszkiem to, co mi się podoba. Zajrzałam na Etsy na drugi dzień i tam kilka z tych rzeczy jeszcze dodatkowo w większej promocji dostałam. I też zaglądajcie na ogólnie profile sklepów, w których chcecie coś kupić, bo też często się tak zdarza, że jeśli weźmiecie więcej niż jeden zestaw, to też sprzedawca daje Wam kupon rabatowy. Na przykład jeśli chodzi o dwa zestawy, które tutaj mam, to kupiłam najpierw jeden. W podziękowaniu dostałam na przykład od tego sprzedawcy 35% na kolejny zestaw. Kupiłam sobie właśnie drugi z tym rabatem. I jeszcze jeśli kupię u tego sprzedawcy trzeci zestaw, to też wpisuje się konkretny kod na to, że macie kupione trzy zestawy od tego sprzedawcy i też dostaniecie na przykład większy rabat. Także wiecie, wiem, że tam na Etsy jest dużo rzeczy, że może się coś spodobać i od razu to można ładować do kosza i kupować. Ale moja rada też taka, żeby właśnie się trochę wstrzymać, pozaznaczać sobie te serduszka do ulubionych, to co się Wam podoba i na przykład zajrzeć na drugi dzień, czy nie dostaliście jakiejś promocji na te produkty, albo przejrzeć ogólnie te sklepy, czy nie mają jakiejś promocji na większe zakupy. Zacznę może od takiego zestawu, który kupiłam już jakiś czas temu. Właściwie tutaj są dwa zestawy, chłopcy i dziewczynki. No stwierdziłam, że to się może przydać, że po prostu wiecie, to jest na białym tle, bez żadnych dodatków, bez żadnych ozdób. Można sobie to wyciąć albo jakimś wykrojnikiem, nawet okrągłym, czy w ramce. Takie mam akurat zabójcze światło teraz tutaj po południu, także mam nadzieję, że będzie w ogóle widać dobrze to, co pokazuję. Też za wysoko nie będę podnosić, bo od telefonu od razu mi się cień robi, ale myślę, że będzie tutaj widać. I tu są dwa zestawy. Jest 5 grafik z chłopcami, to jest jeden zestaw i 5 z dziewczynkami, to jest drugi zestaw. I tak się nazywa na Etsy ten sklep, jeśli jesteście ciekawi i chcecie sobie poszukać. Nie było to drogie, bo około 5 zł czy 6 za taki jeden zestaw. No a wiecie, na Etsy jest o tyle dobrze, że jeśli coś sobie kupimy, jakiś zestaw, no to mamy to zapisane na dysku i wtedy to już jest totalna dowolność. Możemy sobie to drukować tyle razy, ile nam potrzeba, powiększać, pomniejszać, robić lustrzane odbicia. No ja po prostu tak to zaznaczyłam wszystko, żeby wydrukowało i wyszło w takiej mniej więcej wielkości. Akurat myślę, że jest ok, ale zawsze można to sobie dopasować pod kątem jakichś konkretnych prac, jeśli potrzebujemy. Także tu mamy taką zaletę. No i tak jak widać, chłopcy, dziewczynki, Każdy jest inny. Możemy tutaj sobie dopasować, jeśli będzie coś potrzeba, czy na jakieś urodziny. Właśnie chodziło mi bardziej pod takim kątem urodzinowym, właśnie dla dzieci takich starszych, nie dla maluszków, że jakieś tam, wiecie, misie, bodziaki i inne pluszowe zabawki, tylko właśnie takie trochę starsze dzieciaczki, żeby właśnie taką grafikę dać, czy na kartkę, czy do boksa. Następne to, słuchajcie, w ogóle był hit, bo szukałam różne zestawy, tak już mi od jakiegoś czasu chodziły. Panie w stylu pin-up. I znalazłam coś takiego. Też bardzo fajny styl, myślę, to jest, bo to są takie panie, ni to takie, wiecie, zrobione w 3D jak grafiki, ni to takie rysunkowe, takie coś pomiędzy. I za cały ten zestaw, tutaj jest 12 pań, też każda jest inna. Słuchajcie, dałam chyba 2,80. No a tak jak mówię, to jest, wszystkie, które grafiki tu mam, są do użytku komercyjnego bez problemu. Możemy pracę z tymi grafikami sprzedawać, możemy to sobie dowolnie przerabiać graficznie, jeśli ktoś tam ma ochotę i umiejętności. No tak jak mówiłam, powiększać, pomniejszać, robić odbicie lustrzane, dodawać jeszcze jakieś inne elementy, jakieś kwiaty, żeby zrobić już gotowe takie kompozycje do druku. Ja tutaj sobie dwie takie panie wycięłam i myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Także dać taką panią gdzieś tutaj na dole, czy dookoła niej kwiaty, pod spodem jakaś serwetka z wykrojnika i myślę, że kartki będą świetne. Czy dla pań właśnie, czy nawet dla panów na urodziny też często się takie właśnie pin-up girls na kartki daje, do tego jakiś, wiecie, kufelek piwa i myślę, że też super kartka by się sprawdziła. I tutaj nazwa sklepu to jest coś takiego. Mam nadzieję, że się rozczytacie, bo tak na szybko pisałam, bo mam na komputerze każde grafiki w innym folderze podpisane, żeby potem wiedzieć co do czego. No i tak jak mówię, za ten cały zestaw było około tam 2 zł z groszami, także myślę, że to w ogóle jest szał, a można sobie używać tego do woli. Kolejny zestaw, ten to powiem Wam szczerze, wzięłam trochę z ciekawości, bo na tym takim podglądzie było tylko kilka pokazanych grafik, tam chyba 3 czy 4, a opis był, że jest w zestawie tam 29 czy około 30 elementów, no ale nie było ich widać i wzięłam to trochę w ciemno, ale już sam podgląd tego, co tam było pokazane, na tyle mi się spodobał, że stwierdziłam, że no spróbuję, zobaczę, co tam będzie w środku jeszcze więcej. I słuchajcie, myślę, że to też jest Super, super zestaw. Może nie każdemu podpasuje, no to od razu mówię Wam, bo na przykład nie każdy lubi takie klimaty. Ale jest to zestaw magiczny, nie taki konkretnie stricte z Harrym Potterem, bo on się nazywał Victorian Witch, czyli wiecie, taka wiktoriańska czarownica. No i klimaty czarownicowe lubię bardzo, klimaty wiktoriańskie jeszcze bardziej. I właśnie to mnie skłoniło do tego, żeby wziąć na próbę i zobaczyć, co tam jest w środku. No i mamy grafiki właśnie takie z takimi posiadłościami. Mamy tutaj sowy, szklane kule, jakieś butelki z eliksirami. Dalej tutaj te zrobiłam trochę większe. Tutaj mamy takie ramy, lustra, okna takie zarośnięte, akwarelowe w takich fajnych, trochę tęczowych kolorach. No i słuchajcie, tak jak nazwa sama wskazywała, wiktoriańskie czarownice, czyli mamy tutaj też i nasze panie. Tutaj mamy też jakieś kotki, księgi czarów, znowu eliksiry, no ale te czarownice to myślę, że wymiatają. Też sobie tutaj parę elementów wycięłam. Mamy tutaj na przykład taką księgę. Myślę, że super wygląda. To nawet też myślę do Harry Potterowych tematów by się sprawdziło. Tutaj mamy też eliksir. To jest akurat ten, co tutaj. I takie sobie wycięłam pierwsze z brzegu dwie panie, czarownice. I myślę, że też super będą wyglądały na kartkach, czy właśnie takich magicznych, czy dla jakichś nastolatek, czy dla wielbicieli właśnie takich trochę mroczniejszych klimatów, albo nawet na Halloween. I tutaj wydrukowałam sobie te okna i lustra trochę większe, właśnie z taką myślą, żeby może taką czarownicę gdzieś tutaj na 3D podkleić z przodu, żeby, wiecie, zrobić takie warstwy z tego. Myślę, że też fajnie będzie wyglądało i praktycznie zajmie nam to całą kartkę. Także taki zestaw. I to, słuchajcie, też nie było drogie, bo cały ten zestaw, to co tutaj jest na tych trzech kartkach, kosztowało około 9 zł. Sklep nazywa się tak. I z tego sklepu mam jeszcze jeden zestaw, zaraz Wam też pokażę. Zresztą takich zestawów jak ten była cała masa, bo na przykład była czarownica w czerwieni, czyli podobny zestaw, domyślam się do tego, też z takimi elementami magicznymi, ale te panie były na przykład z czerwonymi różami, albo na przykład wiedźma steampunkowa, czyli też takie czarownice, ale bardziej w stylu steampunkowym i te wszystkie elementy takie magiczne też były bardziej steampunkowe.
No słuchajcie, tam na Etsy, jak człowiek zajrzy, zacznie wpisywać i wyskakują tam gdzieś pod spodem te podobne wyniki, żeby sobie jeszcze posprawdzać, to tam aż głowa boli, można cały dzień siedzieć. Ja akurat wzięłam sobie ten zestaw, ten jest taki właśnie bardziej uniwersalny, bo były te czarownice jeszcze jakieś księżycowa, srebrna czarownica, leśna czarownica, jakaś kosmiczna czarownica, wiecie, tam to można sobie pod każdy temat coś dopasować i coś znaleźć. I ogólnie dużo tam jest też, ja myślę, że wiecie, oni to się tak trochę wysprycili na tym Etsy, że jeśli mamy na przykład zestaw takich pań, czy jakiś taki ogólnie zestaw powiedzmy wiktoriański, no to mamy na przykład podzielone to na kolory, że jeden zestaw mamy w błękitach, jeden w czerwieni, jakiś taki mroczny z czarnym, jeden jakiś taki bardziej elegancki na przykład z bielą. No i wiecie, jakbyśmy chcieli sobie dopasować to do każdej pracy, no to trzeba by było kupić kilka tych zestawów, żeby kolorami sobie to jakoś poukładać. No a to jednak już jakby się tak pozbierało wszystko do kupy, to jednak trochę większy wydatek. Także ja celowałam bardziej w takie uniwersalne kolorystycznie, żeby można było to w różnych pracach wykorzystać, a no żeby jeden taki zestaw wystarczył. Kolejny zestaw. I tu słuchajcie, do tego trochę skłoniła mnie właśnie ta nowa kolekcja lemonkowa, bo tutaj mamy takie postacie właśnie w stylu wiktoriańskim czy edwardiańskim. Szukałam też różne zestawy. Znalazłam inny trochę, gdzie były same panie, potem znalazłam też taki, gdzie byli sami panowie. No i już prawie, że wrzucałam to do koszyka i gdzieś tam właśnie po boku w proponowanych wyskoczył mi ten zestaw, gdzie tu mamy miks właśnie z kilku panów, kilka pań. Panie są ubrane w różnych kolorach, czyli możemy to sobie też do różnych prac dopasować. Tutaj na przykład mamy z takimi czerwonymi kwiatami, tu jest pani taka bardziej na fioletowo, tutaj ta jest w białej sukni, także myślę, że do różnych kolorów możemy to sobie dopasować. Panie też są i blondynki, i brunetki, i rude. Ta w ogóle ruda mi przypomina trochę tą Rose z Titanica. Nie wiem, tak jak na nią patrzę, to takie mam pierwsze skojarzenie. I tu sobie też wycięłam takie przykładowe dwa elementy. Akurat pani taka fioletowa i pan też w garniturze fioletowym. I tak słuchajcie, pomyślałam nawet, że można by to użyć do boksa fajnie, na przykład na jakąś rocznicę ślubu. Na takie, wiecie, dwie te boczne klapki w boksie. Z jednej strony pani z jakimiś kwiatami, z drugiej strony pan. No i jakieś na środku na przykład cyferki, rocznica ślubu czy coś takiego. No a poza tym, no to wiadomo, jakieś urodziny dla pań, dla panów, dla osób, które lubią takie klimaty trochę vintage, trochę właśnie wiktoriańskie. Myślę, że się super sprawdzi. Ja takie klimaty właśnie uwielbiam i cieszę się, że ten zestaw znalazłam, no bo tak jak mówię, w jednym zestawie tutaj mamy i panie, i panów, i różne kolory i nie trzeba kombinować, żeby brać tych zestawów nie wiadomo ile. I ten sklep, w którym to znalazłam, nazywa się tak. I to chyba około 7 czy 8 zł kosztował ten zestaw, także myślę, że też spoko cena. I ostatni, chyba mój ulubiony z tych wszystkich i mój ulubiony styl, czyli steampunk. I to jest też z tego sklepu, co te czarownice. Gdzieś tu była nazwa. Clip Art Treasure. No w tym sklepie to są cudowności różne i zwierzątka, i dla dzieci różne takie pastelowe zestawy, i pieski, kotki, nawet kilka tam ras psów osobno ma swoje całe zestawy. Nawet się przez chwilę zastanawiałam, czy moich ras psów nie wziąć dla moich dwóch wariatów. Może się kiedyś skuszę, bo te pieskowe nie były drogie. Tam chyba około 5 zł taki zestaw kosztował. No i tutaj mamy panie właśnie takie w stylu steampunkowym, od razu już z kwiatami, z kompozycjami różnymi. Niektóre tutaj mają tło, tak jak ta na przykład ma taki jakby cień dookoła, ta ma tutaj zegar z tyłu w tle. No i mamy same panie. Na tym mi też bardzo zależało, żeby w tym zestawie było jak najwięcej właśnie takich kobiecych grafik, a nie jakieś tam same puste gorsety albo para butów, albo jakaś, nie wiem, kłódka z kluczem, no bo takie rzeczy to w innych kolekcjach czy zestawach można sobie dobrać. A takich myślę, że jest mało i fajnie, że jest tutaj duża różnorodność w tym jednym zestawie. Też sobie takie dwie przykładowe wycięłam. Ta z tym zegarem myślę jest świetna. Pod spód dać jeszcze na przykład jakiś taki większy zegar z wykrojnika albo jakieś cieniowanie przez maskę, jakieś zębatki z tyłu, na dole jakieś róże takie pod kolor tutaj tych na grafice. I myślę, że świetnie by to wyglądało. No nie patrzcie na moje palce, bo <laughs> trochę drukowania było i musiałam w międzyczasie wymienić tuszę. Także się uświniłam.
Ale właśnie z tego zestawu jestem chyba najbardziej zadowolona. No i tak jak mówię, mamy te grafiki na własność, możemy robić z nimi co nam się podoba, powiększać, pomniejszać, wydrukować sobie na przykład taką panią, nie wiem, na stronie A5 i zrobić na okładkę albumu. Są bardzo dobrej jakości te grafiki, także jak je powiększymy, to nie będzie żadnej tam pikselozy takiej, że będzie głowa bolała od patrzenia. Także bardzo się cieszę, że udało mi się to znaleźć. No nie powiem, trochę posiedziałam na tym Etsy, bo też tam jak człowiek wsiąknie, to czas leci jak szalony i nawet nie widać, kiedy godziny na zegarku mijają. Także może kogoś z Was przekonałam do zakupów na Etsy. Może ktoś z Was też szukał takich rzeczy, ale wiecie, czasem naprawdę takie pojedyncze grafiki są bardzo fajne w tych naszych zestawach do kolekcji, ale reszta na przykład grafik nam nie odpowiada. No i nie kupujemy, no bo po co kupić cały bloczek, jak podoba nam się na przykład jedna czy dwie grafiki. I myślę, że Etsy tutaj nam wychodzi naprzeciw, jeśli chodzi o takie sprawy i możemy sobie poszukać to, czego szukamy, to, co nam najbardziej odpowiada. No i mamy to na dysku, możemy to sobie drukować do woli. Także takie moje dzisiejsze zakupy. Może komuś z Was ten filmik się przyda. Na dzisiaj to by było tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!